Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik: szczelność kubka termicznego od Milwaukee. Pod ostatnim filmem miałem wiele komentarzy, że z tego kubka się leje, że to bubel, że to się nie nadaje w ogóle, jak można takie coś zrobić, jak Milwaukee mogło stworzyć taki kubek, który cieknie. I dziś postanowiłem pokazać Wam, jak z tego kubka się leje i dlaczego on cieknie. Ponieważ nie jest to bubel, ani producent go, za przeproszeniem, zje pip, tylko tak może być. Postanowiłem troszeczkę zagadnić się w temat i wypisałem cechy kubka termicznego, co Wam teraz przeczytam i po tym stwierdzicie, że to, co niby tam się leje, to jest normalna sprawa. Więc kubek termiczny to specjalne naczynie pozwalające na utrzymanie odpowiedniej temperatury danego napoju, choć to nie jest termos. Choć często jest mylony właśnie z termosem. Termos to jest całkiem inna bajka. Kubek termiczny w wielu przypadkach nie jest szczelny, co yy, daje skraplanie podczas przechyłu kubka, lecz nie przeszkadza to w użytkowaniu. Co to oznacza? Że kubek może nie być szczelny. Yy, można kupić kubki z tak zwaną blokadą, jeżeli producent ma taką opcję, czyli są termosy, kubki termiczne, bo to nie jest termos, to jest kubek termiczny. Są kubki termiczne dedykowane z blokadą, co są sto procent szczelne, a są kubki termiczne, które nie są szczelne. A Milwaukee właśnie takim kubek, kubkiem sto procent szczelnym nie jest, więc tak jak najbardziej może się skraplać. Wiele osób mówi, że z niego się po prostu leje. Za chwilę Wam udowodnię. Mam tutaj wodę, mam kubeczek. Za chwilę nalejemy do niego wody i zobaczymy, yy, czym różni się skraplanie, a czym się różni lanie z tego kubka. Więc odkładamy kartkę. Zaczniemy może od budowy samego kubka. Kubek składa się z trzech elementów. Żeby wyciągnąć jeden element, muszę mieć jakiegoś śrubokręcika. Z trzech elementów.
Mamy naczynie, mamy pokrywę i mamy yy, tak zwaną blokadę bez uszczelki, podkreślam, bez uszczelki, co nam daje przymykanie po prostu wlotu yy, pijącego. Tak wygląda pokrywa i zobaczcie sobie, mamy tutaj małą dziurkę. Ta dziurka też nie jest bez powodu, ponieważ mamy tutaj tak zwaną, widzicie? Dziurka ma około trzy milimetry średnicy, jak, jak dobrze pamiętam. I ona jest po to, by wyrównywać ciśnienie. Ale mniejsza o to. Więc jak widzicie, mamy tutaj pokrywę bez uszczelki. Co to oznacza? Że termos, kubek termiczny, yy, nie jest sto procent szczelny, czyli ma prawo się skraplać. A czy się skrapla, czy się leje, za chwilę zobaczymy. Nalejemy do niego normalnie wody. Zobaczcie, woda się leje, żeby nie było. Voila. Nalany jest pół, pół kubka. Zamykamy kubek. Zakry-, zakry-, zakrywamy górę i zobaczmy, czy z niego się leje. Zobaczcie, z niego się nie leje, z niego się skrapla. Widzicie? Troszeczkę kapie. Wyprostujemy, jeszcze raz przykręcimy. Czy waszym zdaniem to się leje? Moim zdaniem to się skrapla. Jakby się lało, to by wyglądało to tak. To się nazywa lanie. A to nazywa się skraplanie. Więc jeżeli ktoś twierdzi, że z jego kubka się leje, a nie skrapla, no to albo nie zamknął blokady, albo po prostu z jego kubkiem jest coś nie tak. Tyle. Tak wygląda szczelność kubka termicznego od Milwaukee Packouta. I tyle, co wam powiem, że nie ma tutaj stuprocentowej szczelności, ponieważ nie mamy tutaj y, kubka termicznego z blokadą, gdzie producent mówi, że mamy kubek sto procent szczelny, ale nie jest to żadna wada, bo to jest normalna sprawa. Wielu producentów takie kubki ma w sprzedaży, więc sami podejmijcie, czy chcecie kubek, który skrapla się podczas y, przekręcenia do góry nogami, lecz y, na zdrowy rozum, kto pije do góry nogami y, kawę, napoje, wodę i tak dalej, i tak dalej. Ja nie. U mnie kubek zawsze stoi, więc osobiście mi to nie przeszkadza. A czy Wam przeszkadza? Jeżeli tak, no to po prostu nie kupujcie tego kubka, kupcie sobie inny, szczelny. Wtedy będziecie mieli pewność. Tyle w temacie. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!